Dzień dobry, dzień dobry, witamy, witamy serdecznie. Dzisiaj poniedziałek, najpiękniejszy dzień tygodnia, a my gdzie jesteśmy? Na torze w Poznaniu i dzisiaj Speed Day. Tylko dla kobiet oczywiście. Dzień dobry, Tomaszu, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ehm, no gdzie my dzisiaj jesteśmy?
Jesteśmy na torze Poznań na treningach Speed Day'a.
E, dobrze, z tego co mi wiadomo jest dużo kobiet dzisiaj.
Oj, bardzo dużo mamy, dużo pracy, <laughs> dużo roboty. Naprawdę jest, bardzo mnie to cieszy, że tyle jest dziewczyn chętnych i kobiet jeżdżących naprawdę na torze, to jest coś pięknego.
I oto nasza piękna stadninka e, rumaków i dziewczyn i może zobaczymy, co tam u nich słychać już po pierwszej sesji. Ktoś musi pracować, żeby ktoś mógł.
Jeździć?
<laughs> Dokładnie tak.
Ja mam dzisiaj wolne.
Witamy naszą e, matkę Speed Ladies, całą kierowniczkę zamieszania. Powiedz mi, Żanetko, czym dzisiaj przyjechałaś?
No R trójeczką dzisiaj e, bawimy się. Jeżdżę sobie na totalnym chillaucie, jest super zabawa.
Kochana ty moja dzikusko, powiedz mi, dobra, y, myślę, że niewiele osób cię nie zna, ale zróbmy ten rytuał. Jak y, masz na imię, czym przyjechałaś i skąd przyjechałaś?
Mam na imię Sylwia. Przyjechałam z Krosna na Suzuki G S X R tysiącu e, i świetnie się bawię.
Nazywam się Martyna, przyjechałam B M W S tysiąc R R z okolic Sierakowic, z Kaszub, z Pomorskiego.
Joanno, dzień dobry. Y, przedstaw się i powiedz, skąd przyjechałaś.
Tak jak powiedziałaś, mam na imię Joanna. Miller. Miller, Miller. Y, z Gdyni.
O, no to cudownie. Na czym przyjechałaś?
Przyjechałam y, kamperem. Ale w bagażniku mam motocykl M T zero siedem i na nim się jeżdżę.
Dobrze, a...
Ewa, miło mi. E, przyjechałam z Rybnika. Przyjechałam na tej tu maszynie, znaczy z tą maszyną.
Aha.
E, moja G S X R siedemset pięćdziesiąt, moja perełeczka. E, wczoraj przyjechałam. Wczoraj przyjechałam i dzisiaj się ścigam.
Dużo osób wczoraj przyjechało.
Oj tak, <laughs> trzeba było się zaklimatyzować.
Powiedz mi, Ewuniu, pierwsza sesja za tobą yy, i jak ci się jechało, jak tor?
E, jestem tu drugi raz, więc nitkę toru znam. E, jechało mi się fajnie, miałam dwa lata przerwy pomiędzy torowaniem poprzednim. E, z okrążenia na okrążenie było coraz szybciej. Zaczęłam od dwa trzydzieści, skończyłam na dwa czternaście, więc nie ma źle.
Oj.
E, celem jest poniżej dwóch e, w ciągu tych dwóch dni.
Żeby jedyneczkę zobaczyć.
Tak, żeby była jedyneczka, tak.
Dobrze, trzymam kciuki, baw się dobrze i do zobaczenia później.
Dziękuję. Dziękuję. Pa.
Nazywam się Dominika Czy czy Orlik, a dzisiaj jeżdżę tym pięknym, niesamowitym, seksownym e, Vitpilenem od Husqvarny. Jest to siedemset jeden i ogólnie byłam trochę przerażona, czy on będzie pasował na tor, bo tak troszeczkę się wyróżniam tutaj, ale powiem wam, pierwszy wyjazd, jestem zakochana w torze, w motocyklu, we wszystkim.
No właśnie, bo jesteś po pierwszej sesji dzisiaj. Jak wrażenia, jak tor, nawierzchnia, nitka, jak ci się w ogóle jechało?
Powiem tak, to jest pierwszy raz, mogę przeklinać, albo nie, powiem, to jest, czekajcie, żeby nie użyć przekleństwa, no. Bo fajne to za mało powiedziane, no nie mam słowa, które to opiszę po prostu i będzie cenzuralne.
No dobra, to trzymam kciuki za dzisiejszy dzień i do zobaczenia później.
Dziękuję, czy, czy trzymaj mocno.
Pa, pa!
Cześć, jestem Magda Stankiewicz z Krakowa. Przyjechałam tutaj z dziewczynami, e, z Moniką Jaworską, Jasią i dzisiaj jeżdżę na R sześć po torowej Monice, Moniki.
O, no to oddała ci, oddała ci.
Torowej, torowej, nie potorowej. Oddała mi, oddała, już jest nawet podpisane, że to jest moje, moje, tylko moje.
Madziulka, powiedz mi, jesteś już po pierwszej sesji. Jak się jechało? Jak tor?
Jestem po pierwszej sesji, e, jestem tutaj pierwszy raz. Tor poznany, więc przeskakuję grupę wyżej już, bo powiem szczerze, troszkę mi się tam nudziło, ale poćwiczyłam sobie troszkę wyprzedzanie. E, więc teraz kolejna sesja przede mną w szybszej grupie, zobaczymy, jak sobie poradzę.
No dobra, a powiedz mi, a jak Monika w tej grupie A najszybszej?
No Monika tutaj oszczędza na razie opony z tego, co słyszę, jeździ tak po pół sesji.
E, ale super sobie radzi. No już fajny czas wykręciła, ale mówię, jeszcze dziesięć sekund musi urwać, bo inaczej do domu nie wraca. <laughs>
No przecież ona miała tylko zrobić, a pyknąć se kółeczko i hola.
No, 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 no. Na razie nas poprowadziła, też w tej najwolniejszej grupie pokazała nam nitkę, ale tutaj już się za-, za-, zaczyna rozkręcać w tej najszybszej grupie, więc zobaczymy, co ona tutaj pokaże pod koniec dnia. Oby opony po prostu wystarczyły.
Jestem Basia, e, jestem z Zamościa, e, no ale przyjechałam z Warszawy, no.
Oj, oj, oj. No na fajny, fajnym, fajnym e, motocyklu. E, pierwszy raz na Poznaniu?
Pierwszy raz na Poznaniu. Tor jest wspaniały. E, byłam e, wcześniej na Jastrzębiu, byłam w Słomczynie, e, byłam w Bydgoszczy i w Radomiu i ten jest bez porównania.
E, a już e, kilka sesji za tobą. E, ma, zauważyłaś tam jakieś problemy? Nie wiem, jakieś e, kawałki nitki są niebezpieczne takie, wiesz.
E, nie, właśnie tor jest przygotowany super. E, no, instruktor nas przygotował, że tam jest przysypany czymś tam, bo olej się wylewał z jakiegoś samochodu, więc że mogą być jakieś niebezpieczeństwa, więc żeby tam za bardzo nie, nie grzać, nie cisnąć, tak, ale okazuje się, że dajemy radę, że nie ma problemu.